Następny dwulatek to ogier dwuletni. Najdroższy koń w naszej stajni kupiony kosztował 95 tysięcy euro. Jego matka dwa razy wygrała, raz G3 we Francji, także z bardzo dobrej linii żeńskiej. Z tej linii pochodzi również bardzo dobry ogier Royal Academy, taki czempion Millerów z 90 roku. Jego ojciec to King Best. King Best już dał dobrego, bardzo dobrego, też mojego ulubionego konia Workforce. Duży, wyrośnięty, taki gotowy. Myślę, że od razu już będzie biegał, jak będzie zdrowy, to będzie biegał na początku sezonu. Atletyczny, cały czas się rozwija i też bardzo grzeczny. No trochę taki łobuziak jak to chłopak, ale chyba też jeden z lepszych koni dwuletnich rokujących nadzieję w naszej stajni. No i dobra, dziękujemy. Chyba to taka najlepsza linia, Mr. Prospector, King Mambo i King Best to takie najlepsze ogiery z tej linii, które dobrze dają. No. A tu klacz też gwarantuje, że no właśnie on przyjechał taki duży i praktycznie dużo nie urósł, cały czas jest taki sam i się robi tylko